Tak, pogoda dopisała. W Gdańsku świeci ładne słońce pod koniec października. I to trzeba się wybrać, coś zjeść. Dzisiaj będziemy testować marokańskie dania w restauracji Marrakesz na Podwalu Staromiejskim. Także idziemy sobie. Zobaczymy, czy będzie dobre. Miejmy nadzieję, że tak. Także później jakiś może mały spacer, jak damy radę, nie będziemy się toczyć.
To pięknie jest dzisiaj, możemy się przejść.
No, pięknie, pięknie, tak, ładnie jest. Także jesteśmy już prawie na miejscu. Koło baszty, koło hali targowej w Gdańsku. Spróbujemy na dziko przejść. Szybciuteńko. O, tutaj kościół Świętej Katarzyny. Także tak, Gdańsk jest piękny. Z głodu się nie umrze, dużo restauracji. Także dania wstępnie wybrane, aczkolwiek możliwe, że dostaniemy jakieś polecajki, że jednak coś innego warto. Zobaczymy, zaraz to się okaże. No. No to jesteśmy prawie na miejscu. O, właśnie tu. Tak to wygląda.
To co, wchodzimy.
Wchodzimy. Tak, to ten brokat. O, tak wygląda w środku. Przy tu stoliczku nakryj się. Coś takiego. Okej. Wzięliśmy sobie tajin. Polecany na stronie jagnięcina z morelami, że jest ponoć bardzo dobra. No i jeszcze spróbujemy wołowinę ze śliwkami.
Potem wzięliśmy sobie jakieś oliwki na przystawkę, bo obawiam się, że na hummus już nie będziemy mieli miejsca. Potem wzięliśmy sobie jakąś zupkę, soczewicę. O taką, jakaś gęsta, z wołowiną. Dwie herbatki. Pierwszą i drugą. O, i jeszcze tu wzięliśmy takie danie, co się nazywa, nie wiem jak to się czyta, zaluk z grillowanym bakłażanem. Tak, wjechał zestaw trzy rodzaje oliwek. No, porcja solidna, wyglądają apetycznie.
Sporo.
Chyba już mi ślinka cieknie.
Uważaj.
<laughs> Dobra.
Nie dam ci.
Okej.
Mhm.
Dobra, teraz będziemy próbować.
Mm.
Pierwsze pójdą chyba z kiszoną, z kiszoną cytryną.
Te pikantne.
Mhm. Delikatne.
Te bardzo pikantne.
Mhm.
Ale smaczne. Bardzo smaczne.
No, duże.
Mm. Mm.
Mm. Wszystkie dobre.
Bardzo dobre.
To taka kalamata.
Mhm.
<clears throat> Oj, te trochę żrą, ale super.
No, gryzą, gryzą.
Pycha.
A.
Dobre?
Pyszne.
No to super. Robi czary mary z herbatą. Czyli już teraz wiadomo, herbatę trzeba nalewać tylko na trzeźwo. Bo ja bym nie trafił. <laughs> Ale super, no.
Pięknie. To jest ta marokańska? Mhm.
To jest ta Barbera, tak? No to. No, pięknie. O, no patrz.
A.
No, widzisz, jakie czary.
Cuda.
I teraz będzie miało moc. No, no.
Pięknie.
Super. Herbatkę próbujemy z cukrem. Tak jak piją w Maroko.
Mhm.
Bardzo ładna cukierniczka. Smakuje intensywnie.
I różowica.
Mhm. No i ta miętowa to nie jest czysta mięta, tylko z zieloną i tak ma, dlatego ona ma inny smak.
Mhm. Mhm.
Tak, wjechał na stół bakłażan w sosie pomidorowym, ale jest bardzo delikatny, rozpływa się w ustach.
Tak. Bardzo delikatny.
Czyli nie jest po sycz-, tak jak po syczuańsku.
W delikatny sposób zrobiony, bardzo mięciutki.
Mhm.
Hmm?
No, całkiem, całkiem.
Hmm?
To mi wpadło w tą zupkę. Potrzęsłam i wpadło mi mięsko.
<laughs> Zupka przyjechała. No. Gęsta z wołowiną. Nazywa, nazywa się soczewica. W ładnej miseczce. No. Dobra, przyjechał tajin.
To może ja poproszę panią o tą rurę.
Nie, przyjedzie drugi. O, się gotuje, bąbluje. To musi być bardzo gorące. No, no, no. Super.
Idzie drugie, uważaj. Hmm?
O. Teraz idzie drugie, tak jest. Obejrzymy, jak to wygląda fajnie. Czapkę pani z głów zdjęła.
Dziękuję.
Tak, czyli to jest jagnięcina z morelami. A to jest y, wołowina ze śliwkami.
A tu ze śliwkami, tak?
Tak, te dwa tajiny.
Mhm.
Porcje gigantyczne.
Bardzo duże.
Jak my to zjemy po tych przystawkach tego, to ja nie wiem. No, ale będziemy próbować razem z chlebkiem marokańskim. Taka ala pita, ale bardzo mięciutka, drożdżowa. No dobra, no to próbujemy, zobaczymy.
Nie, tak, tego się często nie je.
Powoli znikają. Na pewno są to dania inne niż u nas. Wołowina bardziej przypomina nam znajome smaki. Rozpływa się w ustach jedno i drugie, chociaż dla mnie akurat jagnięcina z morelami wymiata. Jest zupełnie inny smak. Wołowina takie danie gulaszowe, przepyszne, jedno i drugie.
Chociaż nie wiem, nie wiem. Mam problem, co mi lepiej smakuje.
No, no Kasi wołowina smakuje, tak.
Mam problem, bo
Mhm.
jagnięcina jest pyszna,
Mhm.
ale to chyba nie jest mięso, do którego jestem przyzwyczajona.
Aha.
Ta wołowina jest mi taka bardziej chyba bliska mimo wszystko.
Rozumiem. <clears throat> No, jagnięcina tak, ale smaku jeden sosik i drugi jest naprawdę super.
Ale jest wyśmienicie zrobiona, bo jest naprawdę, rozpływa się.
Także jemy dalej.
Porcje znikają. Nie wiem, czy damy radę to wszystko zjeść. Dobrze, że nie zamówiliśmy jeszcze innych dodatków typu ryż albo kuskus, które można zamówić. No frytki to oczywiście nie.
Ale ja bym chciała jeszcze spróbować deser.
No deser, no może zjemy deser, no najwyżej w kieszeń wsadzimy.
Chciałabym spróbować.
<laughs>